Odszyfrowaliśmy wiadomość od tego szpiega. Nasze obawy się potwierdziły. Jakimś cudem wrócił.
Gollum.
Ja sobie wstaję, patrzę, ma być nowy film. Tak w ogóle z totalnej D. I tak ma to duży związek z Gwiezdnymi Wojnami. I ja mam wrażenie, że jeśli chodzi o takie stare, klasyczne, można nazywać oldschoolowe franczyzy filmy, to to jest ostatnia nadzieja. Mówię z ręką na sercu, bo jeśli ten film nie wypali, a zaraz pogadamy o co, o co chodzi, dlaczego to jest takie ważne, to ja, czacik, nie wiem. Jeśli ten film nie wypali, no to trzeba wszystko w piździec rzucać i naprawdę coś tym kanałem anime czy Minecrafta.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Czy wy to czujecie, że ja wstaję i widzę coś takiego? Warner Brothers Wyda nowy film Władca Pierścieni Polowanie na Golluma <laughs> w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Peter Jackson, Łopanie i Andy Serkis. Patrz, jaki przystojniak, i on ma być za ten film odpowiedzialny. A najbardziej możecie go kojarzyć z Andora, jeśli tutaj wiecie, Gwiezdne Wojny. Raczej Petera Jacksona nie muszę wam przedstawiać. I czujcie to? Warner Brothers Wyda pierwszą z nowej partii filmów. Partii filmów. To nie będzie pojedynczy film. Oni ruszyli z grubego kopyta. I przypadkowo, gdy Pierścienie Władzy mają low grant. O tym też pogadamy. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, które skupia się na Gollumie. To jest w ogóle też hit, o tym zaraz pogadamy. Oryginalny filmowiec trylogii Władca Pierścieni Peter Jackson i jego partnerzy Fran Walsh i Philippa Boyens produkują film i będą zaangażowani na każdym kroku. Warner Brothers Dyrektor generalny Discovery David Zaslav powiedział podczas czwartkowej rozmowy o zarobkach. Kurde, ja oczy otworzyłem, jak to zobaczyłem. Projekt jest obecnie we wczesnej fazie opracowania scenariuszy przez pisarzy i będzie odkrywał, chodziło o wiele wątków fabuły, które nie zostały jeszcze opowiedziane, powiedział Zaslav. Ty też piszą, że właśnie drugi film ma jeszcze być, który rozgrywa się dwieście lat po wydarzeniach z Hobbita. I co jest najlepsze? W celu ochrony dziedzictwa Tolkiena i zapewnia, że widzowie będą mogli doświadczyć niesamowitego świata, który stworzył w sposób, który honoruje jego wizję literacką. Wiecie, jaki największy ból czterech liter mieli o Pierścienie Władzy? Że to samo mówili? A wyszło jak wyszło. To może być totalny przypadek, ale nie wiem, czy to, to jest po prostu nie jest strzał w pysk dla Pierścieni Władzy, czacik. Ja tak myślę. Zaraz zobaczymy, co wy sądzicie. Dalej piszą, że to zaszczyt, srata tata, srata tata. Wiecie, o co chodzi. Naj, najlepsze jest oczywiście, że aktor, który w Golluma się wciela, no to powiedział mój skarb. <laughs> Więc też fanów Łechta.
Ale to moim zdaniem na plus. Jedna rzecz, czat. Powiedzcie mi, kurde, sto procent. Czy to nie jest, kurde, jak strzał w pysk dla Pierścieni Władzy? Zobaczcie, że oni mieli tyle lat, żeby cokolwiek z tym zrobić i była cisza. Nagle teraz wyskakują z tym jak Filip z konopi? Nie ukrywajmy, ale trochę Pierścienie Władzy miały low ground. Nie wiem, czy wiecie, ale w tym roku miał wyjść drugi sezon. Póki co o nim ani widu, ani słychu. Oni ogólnie mieli w jakimś okresie czasu zrobić pięć sezonów. No powodzenia im życzę. Ja stawiam, że chyba po trzecim to jak trzy zrobią, to będzie dobrze. Ale jeśli ten film okaże się takim kurde hiciorem, czy wiecie, jaka to będzie kurde potwarz dla Amazona? Ja powiem sto procent. Odnoszę wrażenie, że oni wypuścili ten film tylko i wyłącznie dlatego, może oczywiście wiecie, pieniążki i tak dalej, chociaż mogli wypuszczać kolejną jakąś specjalną edycję Władcy Pierścieni, też by dużo zarobili. Ale na pewno Amazon im pomógł. To już na dzień dzisiejszy ma reklamę z tego samego powodu, że było napisane, iż będzie respektowało lore, co mam wrażenie, że jest strasznie dzisiaj chodliwym towarem. Wszyscy mówią, że będą się trzymać materiałów źródłowych i tak średnio wychodzi. Patrzę na ciebie na przykład Wiedźminie.
O, o szkur...
Mimo że Fallout miał dziury w fabule,
Twórcy Fallouta nie ustrzegli się głupot, dziur fabularnych, nielogicznych decyzji bohaterów.
i tak na tyle jakby szanował ten materiał źródłowy, że ludzie się nie srali. Ludzie jak usłyszeli, że to robi Peter Jackson i że ma respektować lore, to nawet pójdą na ten film, żeby dać strzał w pysk Pierścieniom Władzy. Ten film na pewno dużo zarobi, ale będą te, też minusy, o tym powiem zaraz. Ja, ja jestem w szoku, nie wiem co o tym myśleć. Po pierwsze, jeśli miałbym jakiś ale powiedzieć, czacik, no nie wiem jak wy, ale jak ja słyszałem film o Gollumie, to pierwsze co mi się skojarzyło to no nasza gra roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli gra o Gollumie, która nie była za dobra. To po pierwsze, jakoś mi się to niedobrze skojarzyło. Po drugie, czy Gollum jest aż tak interesującą postacią? Ja wiem, że on może być tylko w tytule, może historia kręci się wokół innych bohaterów, tratatata, tratatata, ale czy Gollum jest na tyle popularną postacią, żeby ten tytuł zainteresował laików? Jakby to było coś związane z Aragornem, z kimkolwiek, a Gollum? No dobra, no zobaczymy. I teraz jeszcze jedna rzecz. Władcy Pierścieni na pewno nie przebije, możemy to powiedzieć. Hobbit jest okej, nie jest to jakaś moja super ulubiona trylogia, ale wiecie, co jest teraz smutne, to co powiem? Ja wiem, że są wyjątki od reguły, tak? Ale ja mam wrażenie, że ostatnio jeśli Kiedyś film byłby średni, to teraz jest ok. Jeśli kiedyś film był ok, teraz jest masterpiece'em. Więc nawet jeśli oni zrobią w miarę ok film, to i tak ludzie będą go zachwalali. Jeśli oni zrobią film na podobnym poziomie jak Hobbit, na dzisiejsze czasy to i tak będzie opiewywana jego zajebistość. To po pierwsze. Ja wiem, że komuś pierścienie mogły władzy się podobać. Ale po takiej wtopie, nie ukrywajmy tego, pierścieni władzy pierwszego sezonu. No nie porwał on fanów Tolkiena, nie, nie powiecie mi, że wy opiewywają jego zajebistość.
Rings of Power.
Z tego co pamiętam, to o sześćdziesiąt parę procent spadła mu oglądalność w porównaniu z pierwszy odcinek i ostatni. To swoją drogą. Jeśli po takim czymś mamy nowy film i to nie jeden, z Władcą Pierścieni, który robi Peter Jackson, mamy <laughs> aktora, który grał oryginalnego Golluma. Ludzie mają taką na to nadzieję, ale jeśli ten film z tak wielkiego I P jak Władcy Pierścieni, z Peterem Jacksonem, będzie miał low ground z jakiegoś powodu, to jakie... To ja nie wiem, czat. Po prostu jak ten film będzie miał low ground, to nie wiem, jaką może mieć dalej nadzieję. I dlaczego to jest mega ważne, co chodzi o Gwiezdne Wojny. W którym roku to ma wyjść, czat? dwa tysiące dwudziesty szósty. Wiecie, jakie dwa filmy na dzień dzisiejszy są zapowiedziane na dwa tysiące dwudziesty szósty rok? Film o Mando i film o Rey. Wątpię, że dwa filmy Gwiezdne Wojny wyjdą w jednym roku, ale czacik. Nie wiem, jakie filmy wyjdą w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale to będzie taki konkurent dla Gwiezdnych Wojen. Ludzie będą porównywali te dwa filmy. Jeśli na przykład okaże się, że Mando zrobi pół miliarda, a Władca Pierścieni miliard? No nie wiem, czacik. Ja wiem, że Gwiezdnych Wojen jest dużo, ludzie pójdą na Władcę Pierścieni, bo to pierwszy film od lat, ale i tak, o kurde. A ja miałem nadzieję, że te Gwiezdne Wojny trochę się podniosą. Fajnie by było. Ja mam dużo nadzieję na ten film. Jestem pozytywnie nastawiony. Co chodzi, Gollum dla mnie dziwna koncepcja, ale naprawdę jeśli Peter Jackson to zrobi, jeśli mają dobry pomysł, jeśli będą się wzorowali na materiale źródłowym, jeśli, jeśli przez to nawet zmuszą pierścienie władzy, ja mówię w cudzysłowie bardzo, żeby bardziej szanowały materiał źródłowy, ja jestem na plus. Gorzej, ja już widziałem nagłówki, jak to będzie po prostu dojna krowa, ale a, a niestety patrzcie na tego biednego Golluma, no on jest tak chudy, że za, za dużo z niego wydoić się nie da. Tylko pierścienie władzy nie mają prawa do tego, co chcą przedstawić. Znaczy to też, powiem tak, ja to rozumiem. To też jest ich problem, że oni chyba nad Gandalf nie mogą powiedzieć.
He
I'm good.
Ja wiem, że to jest stary mem, ale nie powiecie mi, że Numenoru nie mogli trochę lepiej przedstawić. O ile się orientuję, to film ma nie tyle skupiać się na Gollumie, co na Gandalfie i Aragornie, którzy na niego polują. Znaczy, no tak, no bo wiecie, my to wiemy, ale normiki tego nie wiedzą. I moim zdaniem dojdzie do takich sytuacji, że uwierzcie mi, ja też przerabiałem przy Gwiezdnych Wojnach, jak wychodziły sequele i ludzie myśleli, że Łotr jeden to jest ósma część Gwiezdnych Wojen. Nie komentuję dalej. Ludzie będą myśleli, takie totalne normiki, że na przykład ten film robi Amazon i to jest jakoś z pierścieniami władzy połączone. To i tak będzie wielkie, wielkie jaja z tym będą wśród mega normików. Ale czy Gollum to jest takie, czy to jest takie mocne imię, no nie wiem. Ja bym się ekscytował, ale przez ostatnie dziesięć lat duże studia zaorały prawie wszystkie duże znane marki. Dlatego też ja jestem póki co spokojnie, wstrzymuję konie. Przecież jak ludzie podniecali się pierwszym sezonem Wiedźmina, grywalność Wiedźmina Trójeczki była największa przy premierze serialu. No a teraz, tak jak zapowiedzieli czwarty sezon, <laughs> tak zapowiedzieli od razu koniec Wiedźmina. O, czacik, wielkie dzięki w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. O ile znowu nie przesunął. <laughs> Po raz trzydziesty ósmy wychodzą Avengersi, Dynastia Kanga. Załóżmy, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku no wyjdzie ten Władca Pierścieni, wyjdą Gwiezdne Wojny Mando i Grogu, raczej film o Rey przesunął, wyjdą Avengersi. Co nas zrobi najwięcej, najmniej? Z ręką na sercu, ja uważam, że najwięcej zarobi Gollum z tego powodu, że to będzie Władca Pierścieni po latach w kinach. Na drugim miejscu dałbym Gwiezdne Wojny, a raczej na trzecim dałbym Marvela. Gollum zarobi najwięcej, bo ludzie nie są Lotrem zmęczeni, tak jak są Star Warsami i Marvelem. Zgadzam się, zgadzam się. Władca Marvel Star Wars w tej kolejności? Najwięcej mimo wszystko Avengersi, najmniej Mando? Poważnie myślicie, że Mando, film o Mando, który już swoją drogą powinien jakiś czas temu powstać, ale no teraz, wiecie, przechodzimy znowu ze streamingu do kina. Ja tylko wam przypomnę, że Mando to nic nie przebiło Mando, nawet żaden serial Marvela, jeśli chodzi o oglądalność. On będzie na... Ja się po prostu dziwię, że teraz, ja wiem, że trzeci sezon miał low ground dla, dla wielu osób, ale jestem szczerze zaskoczony, że fani Gwiezdnych Wojen uważają, że Star Wars najmniej zarobi.